Cześć, chcieliśmy Was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na e, imprezę w stylu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dla naszej gwiazdeczki, e, która już szesnastego listopada. E, mamy tutaj dla Was małą niespodziankę, ponieważ znaleźliśmy e, anonimowego sponsora, e, więc możemy troszeczkę obniżyć naszą cenę do stu pięćdziesięciu złotych za osobę. Zarówno osoby, które zapisały się już, jak i te, które jeszcze chciałyby do nas dołączyć. Kwota obowiązuje dla wszystkich. Tak? Oliwka ma dla Was też super niespodziankę, ponieważ w trakcie imprezy podzieli Was przepysznym tortem urodzinowym. Już dziewięć latek Olisia skończy. Kuba Nowakowski przeniesie nas w lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte w stylu muzycznym. Jeśli chodzi o wykonawców, dołączą do nas jeszcze Edytka Strzycka i Madzia Paradziej. Są to dziewczyny z The Voice of Poland, które zaprezentują też swoje utwory, jak i covery. Całą naszą imprezę poprowadzi Tomek Miernik Miara.